Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj chciałbym kontynuować temat przykazania nie cudzołóż. Chciałem się zastanowić w zasadzie dlaczego. Dlaczego takie przykazanie? Albo innymi słowy, dlaczego wierność jest czymś, co się Panu Bogu podoba, czymś, co zaleca i czymś, co chroni właśnie poprzez to przykazanie. I myślę sobie, że pierwsza taka ważna rzecz, kiedy patrzymy na naturę Bożą, to widzimy, że Bóg po prostu jest wierny samemu sobie. Innymi słowy, jest zgodny wewnątrz więzi trzech osób, jest lojalny, jest wierny swojemu słowu, nie łamie swoich obietnic. I kiedy patrzymy na przykład na Ewangelię Jana, na relację Ojca i Syna, gdzieś tam w tym wszystkim też Duch Święty się pojawia, to widzimy, że oni faktycznie służą sobie nawzajem z wielkim oddaniem, z zapałem, z gorliwością, uwielbiają się nawzajem. Syn uwielbia Ojca, Ojciec uwielbia Syna za jego posłuszeństwo. I myślę sobie, że kiedy właśnie zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże, do tej szczególnej więzi, jaką jest więź małżeństwa, to zostaliśmy stworzeni właśnie po to, aby tą więź zachowywać, aby jej nie niszczyć, ale wręcz przeciwnie, aby właśnie w niej objawiało się nasze podobieństwo do Boga. To jest taki odwieczny, można powiedzieć, powód, dla którego właśnie to przykazanie nie cudzołóż się pojawia. Ale można by znaleźć jeszcze kilka innych. Myślę, że na przykład takim drugim bardzo ważnym powodem jest to, że rodzina jest dla Boga ważna. Bóg chroni rodzinę, Bóg uważa oczywiście za rodzinę, podstawą rodziny jest małżeństwo jednego mężczyzny i jednej kobiety, ale jest to wielopokoleniowa rodzina zawsze u Pana Boga, a więc są rodzice, rodzice, od których trzeba odejść z jednej strony, ale z drugiej strony, których należy cały czas czcić i szanować. Mamy też kolejne pokolenie, pokolenie dzieci, czyli wnuków. I gdzieś w takiej świętej sztafecie bardzo ważne jest to, żeby było wiadomo, że tu rzeczywiście nie ma jakiegoś braku lojalności, że tu ktoś z boku nie wchodzi, nie przejmuje, nie kontroluje, ale że wszyscy nawzajem sobie są oddani. I to ma swój wymiar w dziedzictwie, który się przekazuje z pokolenia w pokolenie. Oczywiście w tym dziedzictwie się może pojawić ktoś, kogo się adoptuje, ale generalnie chodzi o to, żeby to wszystko było transparentne, żeby to wszystko działało, żeby to wszystko było spójne, żeby wszyscy wiedzieli, na jakich zasadach to się dokonuje i mogli sobie nawzajem ufać. A więc dziedzictwo, a więc wierność małżeńska jest tym, co po prostu wspiera rodzinę. I skądinąd myślę sobie, że właśnie rodzina jest taką wyjątkową więzią, którą Pan Bóg obiecuje błogosławić i należy o tym po prostu pamiętać. W końcu myślę sobie, że gdzieś to się łączy też z naszym poczuciem godności, z naszym poczuciem bezpieczeństwa, z naszym poczuciem tego, że uważamy, że chcemy wiedzieć na czym, i słusznie, całkiem słusznie, uważamy, że chcemy wiedzieć, na czym stoimy. Kobiety chcą być przekonane, że ci mężczyźni, którym powierzyły swoją rękę, faktycznie się o nie troszczą, faktycznie są osobami, które cenią sobie ten dar, jaki otrzymali właśnie z ich strony. A jeśli chodzi znowu o mężczyzn, to mężczyźni też chcą się czuć bezpiecznie, że po prostu te kobiety, na które łożą, którymi się opiekują, te kobiety, z którymi wspólnie przeżywają życie, są osobami, które wychowują ich dzieci, które są im wierne. Podsumowując, myślę sobie, że jest czymś bardzo, bardzo ważnym w tym Bożym porządku, w tym Bożym pomyśle na społeczeństwo właśnie porządek w etyce seksualnej, właśnie porządek w rodzinie, właśnie porządek w tym, żeby nawzajem być względem siebie lojalnym i żeby to było podstawą naszych rodzin. Tego nam wszystkim serdecznie życzę, żebyśmy właśnie tego błogosławieństwa mogli doświadczać ze strony innej, tej drugiej, jeśli mamy oczywiście męża lub żonę, ale również życzę nam, żebyśmy byli wierni i żebyśmy w ten sposób błogosławili naszych małżonków. Panie Boże, daj nam wierność, daj nam oddanie, daj nam, Panie, w tym wszystkim takie poczucie tego, że jesteś przy nas, że nas strzeżesz. Panie, i daj nam zawsze pamięć o tym, że siejemy w przyszłe pokolenia, że nie robimy tego tylko dla siebie, ale robimy dla Ciebie i właśnie dla tych kolejnych pokoleń, które będą patrzeć na naszą wiarę, na nasze oddanie Tobie i prosimy, żebyśmy byli dla nich dobrym świadectwem. Z Bogiem, do zobaczenia.